Cześć. Dzisiaj chciałem powiedzieć, na czym polega szanowanie siebie. Przede wszystkim szanowanie siebie to jest wyznaczanie granic. Nie tylko innym, ale też przede wszystkim sobie. Bo jeżeli sami nie przestrzegamy swoich zasad, swoich wartości, no to nie oczekujmy, że inni też będą tego przestrzegać albo że będą nas szanować za to, że my nie przestrzegamy swoich zasad. Jakie to mogą być zasady? Szacunek na przykład do tego, żeby spełniać swoje pragnienia, żeby nie stawiać siebie zawsze na drugim miejscu albo zrobię to później, bo muszę to, bo muszę tamto. Nie, najpierw jesteś ty zawsze, w każdej sytuacji zawsze jesteś ty. Bo nie możesz dać komuś tego, czego sam w sobie nie masz. Jeżeli nie masz szacunku do siebie, jeżeli nie masz zasad względem siebie, to nie dasz tych zasad ani szacunku dla kogoś innego. Poza tym, na czym polega jeszcze stawianie tych granic dla siebie? Przede wszystkim polega na tym, że jeżeli spotykamy kolejny raz toksyczną osobę, jeżeli kolejny raz na przykład jesteśmy w jakiejś sytuacji, w której byliśmy wcześniej i wiemy, że to nie wyszło nam na dobre, to granice polegają na tym, że kolejny raz nie idziemy w te same gówno, za przeproszeniem. To też jest granica, że więcej nie dam siebie zrobić w konia, że więcej nie dam siebie skrzywdzić. To jest też stawianie granic względem siebie. Jeżeli umiem szanować siebie, tym bardziej będę umiał szanować innych. I tak samo jest z tymi granicami. Najpierw patrzę pod tym względem, co jest dobre dla mnie, a wtedy mogę pomóc innym. Jeżeli ktoś przychodzi, weź pomóż mi tam czy tam, w tej chwili czytam książkę, skończę, doczytam do końca rozdziału, za 15 minut ci przyjdę, pomogę, za pół godziny przyjdę, ci pomogę. W tej chwili jestem zajęty, medytuję, w tej chwili idę na spacer. To jest mój czas. Dla mnie, ja go szanuję, bo szanuję siebie. Skończę i pomogę ci za 2 godziny, albo pomogę ci jutro. Bo w tej chwili jestem zajęty, w tej chwili mam swoje na przykład jakieś zadanie do zrobienia. W tej chwili wychodzę na spacer. To jest czas dla mnie. Także pamiętaj o tym, o tych granicach i tak samo względem w domu. Jeżeli chodzi o granice względem dzieci, nawet najbliższych osób, zawsze bądź prawdomówny. Jeżeli mówisz, dobrze, przyjdę za 2 godziny, to przyjdź za te 2 godziny, a nie, że kurczę, zapomniałem albo zeszło mi dłużej, bo wtedy nie dotrzymujesz słowa. A jak nie dotrzymujesz słowa, no to nikt nie będzie cię szanował za to niedotrzymywanie słowa. Jeżeli się z czymś zobowiązałeś, to dotrzym słowa, ale pamiętaj, zawsze stawiaj siebie na pierwszym miejscu, bo wtedy dajesz te granice.